Zanim jeszcze zapytałam o imię, zobaczyłam jej skarpetki. Jedna w arbuzy, druga w żółwie ninja. Od razu wiedziałam, że Asia nie przyszła tu się poddać. Miała złośliwy nowotwór w wieku 8 lat. Gdy Marek wnosił ją na rękach na oddział onkologii dziecięcej, Sylwia, jego żona, szła obok z torbą pełną leków i rozkładanym śpiworem. Ich oczy były pełne strachu, ale Asia była zawzięta i uparta. Chemioterapia zabrała jej wszystko. Włosy, siły, apetyt. Ból zwijał ją w kłębek, a i tak każdego dnia coś rysowała. Miała zeszyt, który nazwała Może kiedyś. Chciała zobaczyć morze, zjeść lody na śniadanie i pojeździć konno, nawet jeśli nie umiała jeszcze utrzymać się na rowerze. Po 6 miesiącach przyszła nadzieja. Wyniki były lepsze, niż się spodziewaliśmy. Marek zapłakał z ulgą, Sylwia uśmiechała się przez łzy, Asia była słaba, ale żywa i walczyła dalej. A potem nagle, z dnia na dzień, temperatura, drgawki, rezonans. Stałam obok rodziców, kiedy lekarz wyszedł z gabinetu. Jego twarz wyglądała, jakby właśnie usłyszał coś, co łamie człowieka na pół. Spojrzał na nas i powiedział tylko: proszę usiąść, musimy porozmawiać, bo rak rozlał się na mózg. Nie da się już nic zrobić, przykro mi. Sylwia jęknęła, Marek zacisnął zęby, a potem zadał pytanie, którego nikt nie chciał wypowiedzieć na głos. Czy zdążymy spełnić jej marzenia? 3 dni później, na szpitalnym dachu, Asia dostała swoją własną plażę. A wieczorem Asia, choć ledwo oddychała, poprosiła, by włączyć jej ulubioną piosenkę. Gdy rozbrzmiał refren, uśmiechnęła się ostatni raz i wyszeptała: to był najlepszy dzień. Umarła w ramionach rodziców, z piaskiem pod palcami i tęczą na twarzy.